Rozkładanie wózka krzyżakowego ze stałym podnóżkiem. Wózek krzyżakowy rozpoznajemy po krzyżaku, który znajduje się pod siedzeniem oraz podnóżku przyczepionym do obu ram. W pierwszej kolejności zablokuj hamulce, dociskając dźwignię w dół. Zablokowany hamulec dociska oponę. To samo zrób z drugiej strony. W celu zdemontowania podnóżka chwyć go od spodu i pociągnij w górę. Następnie złóż rączki, jedną oraz drugą. W celu schowania rączek przekręć dźwignię i opuść rączki. To samo zrób z drugą rączką. Następnie zdejmij poduszkę. Połóż ją na siedzenie samochodu lub do bagażnika. Nie kładź jej na ziemi, aby się nie pobrudziła. Złóż wózek, pociągając siedzisko w górę. Zapnij blokadę, żeby wózek nie rozłożył się w czasie jazdy. Jeśli wózek nie mieści się do bagażnika, możesz zdemontować jego koła. Najpierw odblokuj hamulce, jeden i drugi. Następnie chwyć ramę wózka. Naciśnij przycisk i energicznym ruchem w górę wyciągnij koło. To samo zrób z drugim kołem. Składanie wózka krzyżakowego ze stałym podnóżkiem. Zamontuj koło, dociskając śrubę. W celu złożenia wózka zwolnij blokadę przez jej naciśnięcie. Rozłóż siedzenie, naciskając w dół rurki siedziska. Połóż poduszkę na siedzeniu. Unieś rączkę. Następnie mocno dociśnij dźwignię. To samo zrób z drugą rączką. Opuść podnóżek i włóż go do uchwytu. Właśnie złożyłeś wózek krzyżakowy ze stałym podnóżkiem.